Projekt Aktywny Dolny Śląsk to zadanie, które miało wyłonić najciekawsze projekty z terenu województwa dolnośląskiego. W tym celu stworzono 5 subregionów, na które przekazana została kwota po 120 tysięcy złotych. Jako że pomysł ten się sprawdził, przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego planują w przyszłym roku kontynuować te zadanie.
Teraz mamy, przypomnę, 600 tysięcy na realizację w całym województwie, 120 na, nazwijmy to, region tutaj jeleniogórski i cztery pozostałe mają dokładnie taką samą kwotę. Jeśli przyszłoroczna edycja, a ta realizacja, wierzę głęboko, że będzie zakończona sukcesem, no to w przyszłym roku będziemy raz, że mogli rozszerzyć formułę także o wydarzenia chociażby kulturalne, to była też zapowiedź panów marszałków, no i też myślę, że i pula będzie zdecydowanie większa.
Jeżeli chodzi o region jeleniogórski, to wygrały 4 projekty. Pierwsze miejsce zajęło zadanie pod nazwą Comt Coaching Club dla młodych piłkarzy z Bolesławca. Druga lokata przypadła z kolei jeleniogórzanom z Karkonoskiego Klubu Owczarka Niemieckiego.
Uczestnicy muszą dojść do wyznaczonych punktów, wykonać określone zadania i na tym polega cała zabawa. Impreza odbędzie się 24 września. Miejscem głównym, czyli bazą, będzie Wiśniowa Polana w Miłkowie. Słynny basen, bardzo fajna infrastruktura, bardzo przydatna pod tego typu zawody, bo jest dużo cienia, jest dostęp do wody bieżącej. Generalnie chodzi o to, że to jest impreza integrująca ludzi ze zwierzętami.
Na trzecim miejscu uplasowała się Mobilna Akademia Przedszkolaka, także z Jeleniej Góry.
Jest to projekt skierowany dla przedszkoli nie tylko jeleniogórskich, bo swoim zasięgiem będzie obejmował powiat jeleniogórski, powiat lwówecki, powiat lubański. Od 1 sierpnia będziemy prowadzili rekrutację właśnie dla wszystkich chętnych przedszkoli, żeby zapisać się do projektu, który będzie polegał na tym, że na mobilnym boisku będą przeprowadzane zajęcia sportowe dla przedszkolaków.
Czwarty, a zarazem ostatni projekt z subregionu jeleniogórskiego, który będzie dofinansowany w ramach Aktywnego Dolnego Śląska, to pierwszy maraton MTB Kargula i Pawlaka w Lubomierzu.